A które to były twoje orły?
Ktoś policzył, że szóste, ale ja straciłem rachubę.
Jest coraz łatwiej, bo masz to już we krwi, jest coraz trudniej, żeby czasem nie powtórzyć jakiegoś pomysłu, jakiegoś żartu.
Jedno i drugie. Jest w pewnym sensie łatwiej, bo człowiek nabiera doświadczenia i rzeczywiście coraz łatwiej się skontaktować z publicznością, która, nie ukrywajmy, darzy mnie z dość sporym kredytem zaufania i dziękuję jej bardzo za to, ale z drugiej strony jest coraz trudniej, bo oczekiwania tej publiczności rosną i właściwie coraz trudniej przebić samego siebie i 2 lata temu było też bardzo fajnie i myślałem, że już nie tylko nie przebijemy, ale nie dorównamy temu, co się działo tam. Ale mam nadzieję, że nie zaniżyliśmy poziomu w tym roku.
A kiedy będzie taki moment, że sam będziesz sobie wręczał nagrodę albo zapowiadał ją, zapowiadał, że być może ją otrzymasz?
Sam sobie?
To znaczy, jak
Wiesz co, powiem ci tak, w zeszłym roku była taka sytuacja, że byłem dwukrotnie nominowany do Orła i organizatorzy pytali mnie, czy nie chciałbym w związku z tym poprowadzić i zrobić żartu, ale stwierdziłem, że nie, być nominowanym do Orła to jest tak wielkie święto, że każdy z tych nominowanych chce być bawiony, a nie chce być w pracy, także to wtedy trzeba dać szansę innym. Za 3 lata 20 Orły, więc jak dożyję, to zrobimy też show musicalowe.
te filmy, które ostatecznie dostały, to były też te, na które ty głosowałeś? Czy jakoś zasadniczo
Właściwie muszę powiedzieć, że w 80-90% pokryły się głosy Akademii z moimi wyborami, także jestem bardzo szczęśliwy, że wygrała Ida. Myślę, że to był rok dla prawdziwych kinomanów. Filmy, które były nominowane i zwycięskie, to nie są filmy dla każdego, to nie są blockbustery, dlatego pozwoliłem sobie zażartować, robiąc trailer z Idy i Papuszy w stylu kina akcji, bo myślę, że te filmy są przeciwieństwem kina akcji, natomiast nie zmienia to faktu, że dla kinomanów to była prawdziwa uczta i tych kinomanów nie jest garstka, to są filmy, które gromadziły też sporą widownię, nie tylko w Polsce. Byłem 3 tygodnie temu, byliśmy z teatrem w Paryżu, cały Paryż obklejony plakatami Idy, która zgromadziła tam fantastyczną publiczność, więc naprawdę nie jest źle.